CIRE poleca Państwu najciekawsze wydarzenia w drugiej części tego roku. We wrześniu cała branża energetyczna, liderzy polskiej gospodarki, samorządowcy i opiniotwórcy jadą do Rzeszowa. Przed nami, proszę Państwa, 10. jubileuszowa konferencja Bezpieczeństwo energetyczne, filary i perspektywa rozwoju, 8 i 9 września, Rzeszów. Organizatorem tego wydarzenia jak zawsze jest Politechnika Rzeszowska, a koordynatorem całego przedsięwzięcia jest Instytut Polityki Energetycznej. I rozmawiam właśnie z organizatorem, ale też z motorem, który co roku napędza to wydarzenie, profesor Mariusz Ruszel przed naszymi kamerami. Dzień dobry, panie profesorze.
Witam serdecznie, panie redaktorze. Dzień dobry państwu.
Pewnie osobiście będę miał okazję panu pogratulować jesienią, ale to jest już jubileuszowa 10. edycja tego wydarzenia. Sam byłem zaskoczony, jak zauważyłem, jak ten czas szybko biegnie. Jaki jest motyw przewodni tegorocznego spotkania w Rzeszowie?
Panie redaktorze, tak naprawdę od 10 lat koncentrowaliśmy się wokół bezpieczeństwa energetycznego, natomiast ta nasza 10. edycja będzie przede wszystkim skupiona wokół odporności i elastyczności związanej z bezpieczeństwem energetycznym i będziemy patrzeć tym razem na transformację energetyczną przede wszystkim przez pryzmat lokalny, bo to, co jest tu i teraz dzisiaj, to tak naprawdę jest bardzo duże chyba też oczekiwanie ze strony rynku, ze strony wszystkich interesariuszy związanych z branżą energetyczną, żeby ten proces transformacji energetycznej właśnie w skali lokalnej przekładać na konkretne projekty, które będą elementami składowymi tych dużych strategii, zarówno krajowych, jak i tych, które można powiedzieć również odnoszą się do dokumentów strategicznych Unii Europejskiej. A więc naszym takim fundamentem w tym roku będzie dalej myślenie globalne, ale przede wszystkim spojrzymy na energetykę lokalnie. Spojrzymy z perspektywy gminy, z perspektywy jednostki samorządu terytorialnego, z perspektywy nowych modeli budowania, wzmacniania odporności, elastyczności bezpieczeństwa energetycznego w myśl transformacji energetycznej.
To jubileuszowe wydanie konferencji w Rzeszowie przypada w bardzo ciekawym momencie, bo jesteśmy w samym środku tej dekady. Jest rok 2025. Sporo już się w ramach transformacji udało. Z częścią wyzwań nadal zmagamy się jako przedstawiciele tej samej branży. Jaki jest w waszej ocenie, ale też w pana perspektywie ten najsilniejszy kontekst, który rezonuje na wasze wydarzenie w tym roku?
Z jednej strony są to cały czas wydarzenia geopolityczne i takie geoekonomiczne, które są, że tak powiem, na zewnątrz, ale z drugiej strony myślę, że takim największym wydarzeniem dzisiaj są elementy związane z infrastrukturą energetyczną, a przede wszystkim z tą strategicznymi elementami infrastruktury elektroenergetycznej. Elektroenergetyka z pewnością będzie taką osią, takim fundamentem, jeżeli chodzi o punkty ciężkości, ale też ta elektroenergetyka rozumiana również jako źródła wytwórcze dla ciepłownictwa, czyli będziemy starali się zastanowić, no właśnie, w jaki sposób ma wyglądać struktura bilansu energetycznego, Ile miejsca jest dla poszczególnych nośników, w jaki sposób wzmacniać odporność sieci, w jaki sposób poprzez odpowiednie inwestycje, odpowiednie modele finansowania transformacji energetycznej, z jednej strony odpowiadać na wyzwania związane z modernizacją, ale z drugiej strony godzić bardzo różnorodne interesy. Bo dzisiaj z perspektywy spółek, no, w interesie oczywiście jest pozyskiwanie środków finansowych na inwestycje, ale z perspektywy obywatela albo przedsiębiorcy jest redukcja kosztów za energię elektryczną, żeby zwiększać produktywność i konkurencyjność. I to się coraz mocniej zderza i pojawiają się nowe modele, spółdzielnie energetyczne, pojawiają się nowe formy elastyczności rynku energii, pojawiają się nowe rozwiązania technologiczne, ale one do końca nie są wdrażane. Więc spróbujemy też odpowiedzieć na pytanie, jaki może być tak naprawdę model godzenia tych bardzo różnorodnych i coraz bardziej odległych od siebie interesów poszczególnych graczy, czy też interesariuszy branży energetycznej.
Proszę Państwa, rozmawiamy o zbliżającej się w bardzo szybkim tempie wrześniowej konferencji w Rzeszowie. W opisie naszego spotkania macie Państwo link do szczegółowego programu, który teraz, Panie Profesorze, sobie spróbujmy rozczytać, które elementy tego programu mają w Pana ocenie taką szczególną dynamikę, biorąc pod uwagę właśnie towarzyszącą Waszej konferencji silną, tą geopolityczną agendę, to rezonowanie na sprawy międzynarodowe, ale też odbywający się trochę na naszych oczach taki mały reset w obrębie tej transformacji. Jak ten program został skonstruowany?
Patrząc w ogóle z perspektywy tych 10 lat, to policzyliśmy ostatnio, że u nas wystąpiło już prawie 1100 prelegentów. Liczymy, że podczas tej 10. edycji pojawi się również kolejna pula, kolejna gama osób, które wniosą pewien wkład do dyskusji. Idąc tak tematycznie, panie redaktorze, szanowni państwo, odporność energetyczna to po pierwsze. Po drugie, elementy lokalne związane z bezpieczeństwem energetycznym. Ciepłownictwo, czyli źródła elastyczności systemu, skuteczne formy pozyskiwania środków na transformację energetyczną. Popatrzymy na rynek z perspektywy. Nowy model, nowi gracze, nowe inwestycje. Będzie panel dotyczący nowych technologii dla sektora energii, ale z perspektywy wzmacniania odporności bezpieczeństwa energetycznego. Będzie panel, będą dwa panele natowskie, czyli NATO też jest organizacją, która wspiera nasze wydarzenie właściwie od 2000 roku. Dwukrotnie konferencja była wspierana. W tym roku dwa panele, które będą pokazywały też takie priorytety NATO z punktu widzenia aktualnej sytuacji geopolitycznej, nie tylko związanej z sytuacją na wschodzie, ale też takimi priorytetami dzisiaj transatlantyckimi, które są bardzo ważne. Będzie panel dotyczący obrotu, handlu surowcami energetycznymi na morzu, czyli pokazanie też tej dynamiki, która się rozwija w ramach globalnego rynku.
Będą akcenty również położone na biogaz, biometan, na takie potrzeby lokalne, na modelowanie również spółdzielni energetycznych, na bilansowanie energii elektrycznej. To są takie główne przewodnie wątki, które pojawią się w panelach plenarnych. Również będziemy starali się popatrzeć na dokumenty strategiczne, na elementy związane ze strategią polityki energetycznej do roku 2040. Tutaj bardzo ważnym dokumentem jest oczywiście KPIK.
Panie profesorze, za każdym razem, kiedy jestem na innych wydarzeniach, zwracam uwagę organizatorom, że wolne miejsca na widowni powinny być zadelegowane przedstawicielom samorządów. Pan od samego początku, wasza inicjatywa bardzo mocno akcentowała rolę samorządowców w transformacji. Można nawet powiedzieć, że umieściliście ich w samym środku tej wielkiej debaty o transformacji, bo konferencji w Rzeszowie od zawsze towarzyszy też jedno z być może najciekawszych wydarzeń, bo to jest rywalizacja samorządów o najciekawsze koncepty dotyczące OZE. Zanim powiemy o tegorocznym konkursie, powiedzmy w ogóle o genezie tego pomysłu, bo pan był zdecydowanie przed trendem. Wy pierwsi zauważyliście samorządowców. Jak ten projekt się rozwijał, jakie było zainteresowanie przez te 10 lat ze strony samorządów?
Bardzo dziękuję, panie redaktorze, za to pytanie. Od 5 lat równolegle z konferencją, która 10 lat trwa, wzmacniamy nawet dodatkowo to konkursem na najbardziej innowacyjny energetycznie samorząd, gdzie w tym roku wprowadziliśmy kolejne kategorie. Mamy kategorie również różnicujące gminy pod kątem ilości mieszkańców. Jaka była geneza? Geneza wynikała w dużej mierze z rozmów z burmistrzami, z wójtami, którzy podkreślali, że brakuje w Polsce konkursu, który byłby dla nich bezpłatny. Dużo wydarzeń tak naprawdę jest organizowanych, za które jednostki samorządu terytorialnego muszą płacić. Natomiast my zrobiliśmy to całkowicie w innym modelu. Samorządy mogą pokazać, co zrobiły, jakie konkretnie inwestycje zrealizowały w ostatnich 12 miesiącach. Zgłoszenie do konkursu jest całkowicie bezpłatne. Udział przedstawicieli jednostek samorządu terytorialnego, które są finalistami, laureatami naszego konkursu, te gminy również mają bezpłatny udział w konferencji. Od samego początku, od 5 lat staramy się pokazywać właśnie, że jeżeli chcemy robić transformację energetyczną w naszym państwie, to ona się odbywa lokalnie. Chcemy tych liderów pokazywać, nagradzać, żeby byli, można powiedzieć, inspiratorami zmiany tej transformacji energetycznej dla swoich koleżanek, kolegów z innych województw, co nas bardzo cieszy. Otrzymujemy rokrocznie patronaty honorowe praktycznie wszystkich marszałków z całej Polski, co jest dla nas, można powiedzieć, ogromnym, jakby to powiedzieć, sukcesem, też takim pokazującym również wiarygodność tego, co robimy. Oczywiście na konferencji spodziewamy się przedstawicieli spółek energetycznych, Orlenu, Polskiej Grupy Energetycznej, The Oil Gas Systemu PSE, Urzędu Dozoru Technicznego, Podkarpackiego Centrum Innowacji, Rzeszowskiej Agencji Rozwoju Regionalnego, Agencji Rynku Energii, BP Light Sources, Fundacji Politechniki Rzeszowskiej, Zarządu Województwa Podkarpackiego, Urzędu Miasta. Tutaj podmiotów na konferencji u nas będzie bardzo dużo, będą organizacje międzynarodowe, ale właśnie w tym wszystkim bardzo ważne są osoby, które pracują na co dzień z obywatelami, bo jak my z nimi rozmawiamy, to bardzo często słyszymy takie informacje, że o nich się trochę zapomina, że w Polsce jest niewielu doradców energetycznych. Gdybyśmy zobaczyli, ilu my mamy dzisiaj doradców energetycznych w skali województw, to jest kilka osób w przeliczeniu na kilka milionów obywateli danego województwa. Gdybyśmy zobaczyli dzisiaj, w jaki sposób funkcjonuje burmistrz albo wójt, albo obywatel, który mieszka w małej miejscowości, on nie ma do końca do kogo się zwrócić, jeżeli chodzi o takie doradztwo energetyczne. Bardzo często poddawany jest marketingowi w postaci ulotki, która wyląduje w jego skrzynce na listy firmy, która chce mu coś sprzedać. A my nic nie chcemy tym gminom sprzedać. My chcemy im otworzyć drzwi do merytorycznej dyskusji, dlatego ta konferencja też jest nagrywana, dlatego ta konferencja u nas też jest bezpłatnie udostępniana później na platformach, na kanałach internetowych, żeby również obywatele z danych miejscowości mogli się z tymi treściami zapoznawać i budować sobie odpowiedni poziom kompetencji. Tak widzimy, tak słyszymy przez te ostatnie 5 lat, bo ta ilość samorządów, która u nas się pojawia, jest coraz większa, że takie potrzeby po prostu na rynku są. I jeżeli chcemy faktycznie skutecznie zmieniać nasze państwo pod kątem transformacji energetycznej, to poza tymi górnolotnymi dyskusjami niezbędne są konkretne, namacalne, fizycznie widzialne inwestycje lokalne. I to jest coś, co my od 5 lat wzmacniamy i w tym roku położymy bardzo duży nacisk na to podczas tegorocznej 10. konferencji.
Proszę Państwa, to jest bardzo ważna informacja, którą przed chwilą usłyszeliśmy, bo w poprzedniej dekadzie, tu zwracam się szczególnie, panie profesorze, do samorządowców, którzy przysłuchują się naszej rozmowie, w samorządach zatrudniano specjalistów od pozyskiwania środków unijnych, od kontrybucji tych środków, od projektów inwestycyjnych. Ta dekada jest być może naznaczona takim symbolicznym hasłem podnoszenia tej efektywności energetycznej. Trzeba mierzyć te bilanse samorządowe, szukać oszczędności, przyglądać się miksowi energetycznemu. To też jest wielka przestrzeń do rozmowy, jakie kadry teraz powinny być zatrudniane właśnie w samorządach. To, o czym Państwo słyszeli, pojawiają się pełnomocnicy do spraw transformacji energetycznej. Nawet pojawiło się takie hasło, że w każdej gminie powinien być zatrudniony główny energetyk, bo tyle jest tych wyzwań teraz przed nami.
Mamy zatem, proszę Państwa, tą perspektywę kluczową, czyli Rzeszów jako miejsce tej debaty o transformacji z silnymi kontekstami. Mamy to bardzo istotne wydarzenie samorządowe, ale panie profesorze, pan jest przedstawicielem środowiska naukowego, jest pan akademikiem. Mamy tutaj również tą przestrzeń naukową, mamy istotne publikacje. Powiedzmy jeszcze dwa słowa o tej części wydarzenia w Rzeszowie.
Panie redaktorze, też przeanalizowaliśmy sobie w ostatnich 10 latach, jakie ośrodki naukowe się pojawiły na naszej konferencji. Praktycznie wszystkie najważniejsze uczelnie techniczne i humanistyczne były podczas tych 10 lat u nas obecne. 337 instytucji pojawiło się w trakcie dyskusji w Rzeszowie. Ponad 300 ośrodków naukowych z Polski i z zagranicy, więc te liczby, można powiedzieć, same za siebie oddają trochę też ilość ośrodków naukowych. U nas są postery naukowe. My otwieramy też dyskusję dla młodych ludzi, bo jeżeli chcemy dyskutować o energetyce, to musimy to doświadczenie zderzać z młodymi osobami. To są wyróżniający się studenci, to są doktoranci, to są osoby, które mają stypendia za jakieś wyjątkowe osiągnięcia. My staramy się do tych osób docierać, zapraszać na konferencje. Zapraszamy Polaków, którzy podejmują studia na zagranicznych ośrodkach naukowych w obszarze energii. Chcemy, żeby pokazali poster, żeby wystąpili w trakcie konferencji. Mamy czasopisma naukowe od 5 do 100 punktów w tym roku. Każdy uczestnik może bezpłatnie przygotować artykuł naukowy, może wystąpić z posterem. Dodatkowo będą warsztaty, które będą bezpłatne. Warsztaty, które z jednej strony będą dotyczyły wzmacniania odporności energetycznej, takie 9-godzinne 3 sesje warsztatowe, które będziemy organizować wspólnie z firmą Safety Project, gdzie będziemy pokazywać pewne wytyczne związane z zarządzaniem ryzykiem w kontekście różnego rodzaju incydentów. To będzie skierowane nie tylko dla energetyki, ale dla osób reprezentujących instytucje publiczne, szpitale, szkoły, również różnego rodzaju budynki lokalne, w jaki sposób również reagować na zagrożenia typu sabotaż, podłożony ładunek, różnego rodzaju zabezpieczenia materiałowe. To wszystko się w trakcie naszej konferencji wydarzy po raz pierwszy, bo takich warsztatów do tej pory nie robiliśmy. Taka ścieżka dla zarejestrowanych uczestników konferencji w tym roku będzie możliwość wzięcia udziału. Maksymalnie 100 osób, które się zdecyduje zarejestrować na to, będzie mogło bezpłatnie w takich warsztatach wziąć udział. Dodatkowo planujemy jako drugie wydarzenie również towarzyszące, także bezpłatnie, dla osób zarejestrowanych warsztaty dotyczące planowania i wdrażania społeczności energetycznych w gminach. To będą warsztaty na rzecz lokalnego budowania bilansowania elektroenergetycznego. Będziemy pokazywać, w jaki sposób można bilansować punkty PPE, w jaki sposób odczytywać informacje z inwektorów, w jaki sposób lepiej zarządzać sobie w skali lokalnej potencjałem energetycznym, aby, mówiąc wprost, obniżać rachunki za prąd, bo to z perspektywy również lokalnej jest bardzo ważne, ale z drugiej strony jak inteligentnie planować nowe inwestycje w nowe moce wytwórcze stosownie do dużych projektów gospodarczych i do strumieni finansowych, które są planowane w naszym państwie. Czyli też będziemy pokazywać elementy dotyczące modelowania i budowania pewnej architektury ekonomicznej systemu odporności energetycznej w gminie. To będą też takie elementy, które się u nas pokażą. Też planujemy warsztaty z Urzędem Dozoru Technicznego, instytucją, która pełni bardzo ważną rolę z punktu widzenia infrastruktury krytycznej, więc tego typu wydarzeń planujemy przynajmniej 3. To są pewne nowe elementy, które do tej pory na naszej konferencji nie występowały, dlatego też stawiamy w tym roku większy nacisk nie tylko na dyskusję, ale też ta konferencja trochę zmienia format, bo patrząc na ubiegłoroczną agendę, to było 18 paneli dyskusyjnych. Patrząc na tegoroczną agendę, to będzie już 5 warsztatów, takich po półtorej, po 2 godziny, czyli ścieżka 9-godzinna dotycząca odporności, ścieżka z Urzędem Dozoru Technicznego, ścieżka również dotycząca planowania i wdrażania społeczności energetycznych. Więc widzimy, że samą dzisiaj konferencję, skoro my mówimy o transformacji energetycznej, to ten styl dyskusji z samorządami u nas ta sama konferencja pod kątem w ogóle modelu komunikacyjnego również ulega transformacji, bo to będzie właśnie dyskusja w postaci paneli, konkurs w postaci nagród i motywacji i warsztaty w postaci budowy kompetencji.
Panie profesorze, wspomnijmy jeszcze o otoczeniu. Zaznaczył pan już zaangażowanie dużych spółek w wasze wydarzenie. Powiedzmy jeszcze o partnerach instytucjonalnych, bo ich obecność na konferencji to jest też dowód zaufania dla was jako organizatorów. Myślę, że warto, abyśmy docenili rolę instytucji, które patronują wydarzeniu w Rzeszowie.
Tak, panie redaktorze, właściwie bez zaangażowania tych instytucji nie udałoby nam się po pierwsze tego zorganizować, a po drugie nie bylibyśmy aż tak otwarci w tylu elementach, a więc to, że partnerzy nas finansują, pozwala nam pewne rzeczy organizować też bez pobierania dodatkowych opłat. Ogromne podziękowania dla Orlenu, który będzie głównym tegorocznym partnerem. Województwo podkarpackie również, Urząd Miasta Rzeszów, to również jeden z partnerów tegorocznego wydarzenia.
Spółka BP Lightsource, Podkarpackie Centrum Innowacji, Fundacja Politechniki Rzeszowskiej. Tutaj jesteśmy w trakcie jeszcze dyskusji, rozmów i dopinania pewnych szczegółów formalnych, ale spodziewamy się na konferencji również obecności, za co dziękujemy Polskiej Grupie Energetycznej, spółki Veolia, spółki Gaz System, spółki Polskie Sieci Elektroenergetyczne, Urzędu Dozoru Technicznego, Rzeszowskiej Agencji Rozwoju Regionalnego. No i jeżeli też któraś z firm, instytucji byłaby zainteresowana, aby włączyć się też w proces, o którym mówię, tu będzie również spółka Asseco Polska, która również będzie partnerem naszego wydarzenia. Więc jeżeli któraś z instytucji byłaby jeszcze zainteresowana, to oczywiście jesteśmy na takie rozmowy otwarci. Tutaj warto dodać, że od wielu lat naszym stałym partnerem, za co również panie redaktorze dziękuję, jest Agencja Rynku Energii, portal CIRE. Ogromne podziękowania dla całego zespołu za partnerstwo medialne, za to, że państwo też jesteście otwarci na takie propagowanie też treści, które my staramy się też wydobywać, bo nasza konferencja się trochę odróżnia od wielu takich eventów branżowych. U nas jest silne zderzenie jednak naukowców, administracji, mediów i biznesu, a do tego dochodzą też takie elementy międzynarodowe, co nas bardzo cieszy. Oczywiście mamy patronaty najważniejszych instytucji państwowych, od Ministerstwa Klimatu i Środowiska, większość najważniejszych ministerstw, większość komisji sejmowych, senackich. Tutaj jest cała masa partnerów i honorowych, i partnerów medialnych, których nie sposób tutaj wszystkich wymienić. Natomiast bardzo dziękujemy za to zaangażowanie, za to, że te wszystkie instytucje, ja sobie też zrobiłem taką listę, otrzymaliśmy 130 razy patronat honorowy przez te ostatnie 9 edycji najważniejszych instytucji w naszym kraju, które też pokazują, że to, co robimy, ma sens. I też bardzo chciałem podziękować za to wsparcie. 213 razy dostaliśmy patronat medialny największych polskich portali, również związanych z mediami. To też są takie liczby, które pokazują, że ta nasza aktywność gdzieś znajduje również, można powiedzieć, jest zauważalna również w tym środowisku, dlatego wszystkim bardzo w imieniu całego zespołu chciałem podziękować, bo panie redaktorze, bez też takich osób jak pan, jak państwa portal, ta komunikacja zewnętrzna nie byłaby dla nas tak skuteczna. Tym bardziej raz jeszcze chciałem podziękować.
To jest, proszę Państwa, CIRE poleca. Rozmawiamy o wydarzeniu, które otwiera sezon jesienny. Panie profesorze, na koniec naszego spotkania te najistotniejsze informacje. Kiedy, gdzie, jak będzie wyglądał dostęp do zapisu tej konferencji oraz to, co chyba też jest istotne, czyli informacje dla publiczności, bo nasze spotkanie być może w tej chwili ogląda ktoś, kto interesuje się energetyką, ale wykonuje zupełnie inny zawód i po prostu chce przyjść, posłuchać, brać udział w tym wydarzeniu. Poproszę o taką zwartą informację wraz z takim osobistym zaproszeniem od Pana na konferencję.
Bardzo serdecznie Państwa zapraszamy na Politechnikę Rzeszowską imienia Ignacego Łukasiewicza. 8-9 września to będą dwa dni, które będą, można powiedzieć, kumulować te wszystkie elementy, o których dzisiaj dyskutowaliśmy. Aby wziąć udział, trzeba się zarejestrować na stronie www.instytutpe.pl jest formularz rejestracyjny. Dla spółek energetycznych za udział jest opłata, którą należy wnieść. Jeżeli mamy przedstawicieli administracji publicznej, którzy teraz to oglądają, oni od zawsze, od 10 lat mieli u nas udział bezpłatny. Jeżeli zapraszamy tutaj przedstawicieli samorządów, laureatów konkursu i tak dalej, również udział bezpłatny. Wszyscy członkowie komitetu naukowego udział bezpłatny. Naukowcy mają znacząco obniżoną opłatę. Doktoranci mają opłatę wręcz symboliczną, biorąc pod uwagę koszty związane z organizacją konferencji, wydarzeń towarzyszących. Należy wspomnieć, że będzie kolacja powitalna, bankiet, który jest też planowany, też takie elementy umożliwiające spotkania B2B, pewne elementy też będą w hotelach rzeszowskich, więc to wszystko jak gdyby wraz z opłatą konferencyjną to jest dostęp do tego. Jeżeli ktoś nie może fizycznie przyjechać, konferencja będzie nagrywana, będzie udostępniona kilka dni po konferencji na naszych kanałach YouTube'owych, mediach społecznościowych. Dostęp do nagrań będzie bezpłatny, nie będzie wymagał żadnej rejestracji, żadnego wysyłania maili czy linków. Od zawsze tego typu nagrania po prostu upubliczniamy w takim bardziej modelu open access.
Panie profesorze, jeszcze dwa słowa o tym dostępie dla publiczności, czyli czy osoby z ulicy, mówiąc kolokwialnie, mogą przyjść na to wydarzenie.
Osoby niezarejestrowane nie będą wpuszczane ze względu też na rangę gości, którzy na tym wydarzeniu już potwierdzili udział. Mamy całą masę przedstawicieli administracji państwowej, pełnomocnika rządu, ministrów, ale mamy też osoby z NATO, więc nawet jeżeli ktoś bierze udział bezpłatnie w konferencji, musi się fizycznie zarejestrować, natomiast dziennikarze muszą się akredytować. Więc też ze względów na pewne rzeczy związane z tym, że chcemy mieć też ogląd co do frekwencji, biorąc pod uwagę, że wydarzenia się będą odbywać w kilku salach naraz, to bez formalnego zarejestrowania tak z ulicy na konferencję, na teren obiektu w dniach konferencji nie będzie można wejść.
Bardzo serdecznie panu dziękuję za rozmowę i za spotkanie, za komplet informacji i panie profesorze, do zobaczenia w Rzeszowie.
Zapraszamy serdecznie. Dziękuję pięknie. Do zobaczenia.